Czyli ta, tą mniszkę trzeba pierw prać po salsowemu, nie? Żeby zbić jej trochę H P, żeby postura jej się powoli odnawiała. Albo idealnie parować i jej posturę zbić. Jak się robi ludologicznie. Według prawideł. Konfetti jasne. Spróbuję to konfetti raz użyć. Bez konfetti też się uda zrobić. Konfetti oszczędzam na ciężkie czasy. Tych bossów takich z konfetti długo, dużo jest. Ludologicznie to only pary i do przodu. Tego właśnie to chciałem usłyszeć. Siemanko. Karna Garysz. Ale zrobię testa z tym konfetti. Z czym to się je? Pierwszy raz tego używam. Ostatni run i idziemy spać. O, jeszcze hit. To będzie dobry run. tysiąc piąty raz ten sam. sto trzydziesty czwarty raz ten sam błąd.
Tysiąc piąty raz ten sam błąd. Koniec pierwszej fazy. Tylko jedna faza, egzekucja Shinobi. Ja nie wierzę w to jeszcze, że egzekucja Shinobi to finał. Wspomnienie. Uuu, yeah. Ale grid na końcu, kurde. Nie było to ładne. Ale bez konfetti i tak dalej. Moje gratulacje, a teraz możesz iść spać. Dziękuję bardzo. Tym metoda oddychania, znana jako technika oddychania M I B, to umiejętność bierna pozwala nurkować pod wodę i oddychać tam, gdzie bez zagrożenia. Poprzez życie wioski M I B. Gratki, dzięki. Gratulacje. O, G G. Jak zwykle spóźniony. Wspomnienie mniszki. Fajny boss. Naprawdę fajny boss. A co w nim fajnego? To powinna być zdeprawowana tancerka, bo jest taki, taki płynna, melodyjna, taka. Gdyby nie, w sumie no, nic takiego nie miała ze speli ani nic. Ale fajny boss. Nie płynny, nie melodyjny. Kurde, brakuje mi słowa. I śmiech, no, no śmiech ma fajny, jak hita dostajesz. Rytmiczny, o, tego słowa mi brakowało. Finezyjny. Z gracją wymachiwała to swoją. Co ona miała za broń? Jakąś włócznię? Nie wiem. Jeden z swoich ulubionych.